Dzień dobry, moi drodzy. Mamy dzisiaj, kochani, czwartek, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiejsza wibracja to piąteczka, a więc będzie się działo, natomiast księżyc jeszcze przebywa w znaku Skorpiona przez cały dzień, do, do godzin późno nocnych. Kochani, piątka to oczywiście czas na zmiany. To jest czas bardzo intensywny, tutaj będzie się bardzo dużo dziać. Wy też, my też, wszyscy tak, będziemy niecierpliwi, nerwowi, tacy można powiedzieć nawet nadpobudliwi, więc no, będzie nawet czasem trudno za nami samemu nadążyć, tak? Czyli wszystkie te zmiany, które wokół się będą działy, będą powodować właśnie no, takie wręcz zatrważające tempo. Uważajcie też na ryzyko, bo piątka niesie ze sobą to ryzyko, natomiast no, z jednej strony wiadomo, mówimy, kto nie ryzykuje, nie pije szampana, tak? Ale, ale jednak przy piątce to ryzyko mogłoby być zbyt duże, więc ważne, żeby tutaj zachować no, jakiś powiedzmy uma, umiar, tak? Bo ten dzień na pewno będzie bardzo, bardzo intensywny i wiele rzeczy tutaj trzeba będzie mm, załatwić. Myślę, że nie do końca wszystko według planu się nam uda, bo właśnie w piątce zawsze trzeba mieć miejsce na niespodziankę, na jakąś zmianę. No bo właśnie tak jest, tak? Bo tutaj się może różnie, różnie dziać, możemy chcieć w jakiś nowy kierunek zupełnie podążyć, chociaż rano się Wam będzie wydawać, że idziemy w jakiś znany nam, określony już kierunek. Księżyc w znaku Skorpiona oczywiście mm, też sprzyja silnym emocjom, tak? I takiemu, takiej chęci, żeby szybko wszystko załatwić, tak? Natychmiast, jeżeli się jakieś na przykład nam odezwą w głowie jakieś stare żale czy urazy do kogoś, to od razu chcemy się tam gdzieś odegrać, zemścić. No niestety taka skorpioniczna natura. Natomiast no uważajcie, tak? Bo tak jak powiedziałam, w tej piątce możemy za dużo, za dużo tej energii może być i możemy faktycznie zrobić coś, co później będziemy być może tego niestety, ale żałować, więc troszkę trzeba się e, powstrzymać, samemu troszkę cugle ściągnąć, tak, żeby jednak e, ta prędkość nie była aż tak ogromna. Patrzymy na karty, moi drodzy. Jeżeli chodzi o baranka, baran ma dzisiaj dziesiątkę mieczy. No cóż, no karta upadku, tak? To jest już ten, ta dziesiątka mieczy to jest takie powiedzenie, że już tak źle jest, że już gorzej być nie może, tak? I, i już w zasadzie pocieszenie jest jakieś w tej karcie, że już nie ma tych jedenastu mieczy, więc teraz tylko i wyłącznie no trzeba po prostu się odbić od tego miejsca, od tego dna przysłowiowego, no i szybować do góry. Więc moi drodzy, Szykujcie się na tą zmianę, tak? Ale oczywiście ta zmiana nie wynika z niczego, ani sama z siebie, tylko z waszego działania. Więc nie wolno się w tej karcie użalać nad sobą albo cały czas w kółko mantrować, a dlaczego ja, dlaczego mi to się przytrafia i dlaczego i po co i jak to ma działać i tak dalej. Tylko przyjąć to, tak? Przyjąć to, co się stało. No i oczywiście ruszyć, wyrwać się z tej energii, podnieść się, pomimo upadku podnieść się, tak? Podnosić się wiele razy, ile, ile razy trzeba będzie, tyle razy się podnosimy. No i mam nadzieję, że pójdziecie do przodu. Beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. Myślę, że to też sposób na to, żeby właśnie energetykę odwrócić i ruszyć. Kochani, ósemka buław dla byka, więc karta dużej aktywności, no to się pokrywa z tym dniem w zasadzie, tak? Bo, bo w piątce właśnie taka ósemka buław się realizuje, więc tu będzie szybkie działanie, tu będzie dużo rozmów, dużo kontaktów, tu mogą być jakieś podróże, takie nagłe, niespodziewane, spontaniczne, raczej krótkie, niedalekie, ale, ale jednak jakieś, jakaś taka zmiana. Ważne wiadomości, informacje jakieś mogą do Was przychodzić. Możecie też te informacje przekazywać gdzieś dalej. Możecie się czegoś dowiedzieć dzięki temu, takiej jakiejś prawdy, której być może szukaliście od jakiegoś czasu i było to dla Was istotne, żeby się dowiedzieć. I teraz właśnie podczas takiej ważnej rozmowy tego właśnie się dowiadujecie. W tej karcie często przychodzą jakieś dokumenty, znajdujemy jakieś rozwiązania właśnie różnych dziwnych sytuacji i znajdujemy odpowiedzi. E, kochani, pomoc dla Was, drogie byki. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. No i bliźnięta. Bliźnięta mają dzisiaj księżyc, więc moi drodzy, dzisiaj dla Was nie wszystko będzie jasno widoczne i oczywiste, tak? Możecie dzisiaj błądzić, możecie dzisiaj być w jakichś iluzjach, możecie sobie tworzyć sami te iluzje, może tutaj wasza wyobraźnia was troszeczkę gdzieś tam wieść na manowce, więc no uważajcie na to, ale zanim jeszcze, to rano warto sobie przeanalizować i przyjrzeć się temu, co się Wam śniło tej nocy, tak? No bo księżyc to noc i tutaj często są takie właśnie jakieś przekazy, kiedy my od podświadomości dostajemy jakieś, jakieś obrazy, które mają coś nam pokazać, wytłumaczyć, no ewentualnie w, jakiś, w jakimś kierunku być może wręcz pchnąć, tak? Więc no warto dzisiaj przemyśleć, co się Wam śniło, przypomnieć sobie i nad tym się zastanowić.
W tych iluzjach, w których jesteśmy w Księżycu, często tracimy tak jak gdyby cel, do którego powinniśmy zmierzać, tak? Gdzieś tam ten cel był wcześniej już ustalony, na przykład chcę to czy tamto osiągnąć, a potem zaczynacie się gdzieś tam rozglądać na boki, takie, takie błądzenie, błąkanie, krok do przodu, dwa do tyłu, jeden w lewo, drugi w prawo i właściwie zamiast się przybliżać, czas płynie, zamiast się przybliżać do tego celu, jesteście albo w miejscu, z którego startowaliście, albo jeszcze w ogóle nawet może i cofnęliście się. Więc warto tutaj na to też uważać, bo ta nasza fantazja nieraz niestety nas no, zwodzi, tak? I zamiast, zamiast iść do celu, tracimy ten cel wręcz z oczu. A tutaj właśnie cele dla Was, kochani. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Wisielec, moi drodzy, dla raczka, więc drogi raku, to jest czas na to, aby no, troszkę się zatrzymać może z działaniem, więc w ogóle dla Ciebie dzisiejsza energia chyba się <laughs> nie, nie tyczy, ta piąteczka z dnia, tak? Więc rak dzisiaj zatrzymuje się, tak? Rak dzisiaj odpuszcza, odwraca się, zawiesza i czeka. Czeka i myśli, kochani. Bardzo możliwe, że będziecie tutaj właśnie mieli do przemyślenia jakieś ważne tematy. Może też musicie odreagować jakieś emocje, jakieś zdarzenia, które miały miejsce. Zdać sobie też sprawę, że pewne rzeczy trzeba zaakceptować. Po prostu nie ma innej drogi, nie ma innego wyjścia. W pewnym, w pewien sposób trzeba się poddać tej sytuacji i właśnie ją zaakceptować. No nie ma co walczyć z wiatrakami, bo, bo nie zawsze się da walczyć. Więc jeżeli otworzycie się właśnie na to, że być może coś się trudnego zadziało, ale to jest jakieś wasze doświadczenie, to jest jakaś wasza lekcja, wy macie z tego wyciągnąć jakieś wnioski, przemyśleć to. Jeżeli to jest związane z jakąś inną osobą, to być może warto właśnie w Wisielcu spróbować wejść w buty tej osoby, tak? I popatrzeć na świat z jej perspektywy. Być może wtedy zrozumiecie, dlaczego ktoś na przykład zachował się tak czy inaczej, powiedział to czy inne słowo, czy też zdanie. Więc no, taki czas właśnie na medytację, na przemyślenie, na kontemplację. Po prostu poświęcenie chwilki takiej dla siebie, po prostu być tu i teraz i poczuć tą, to, że krew w tobie płynie i że żyjesz, drogi raku. Kochani, prawda, mów prawdę, uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. A lew, kochani, dzisiaj ma pazia pucharów, czyli, czyli rybka spełniająca życzenia, tak? Więc myślę, że dzisiaj lew się będzie cieszył, tak? Bo to jest bardzo fajna, taka lekka energia. Tutaj nikt nic wiele od Was nie wymaga. Wy sobie tak, wiecie, lekko, radośnie, jak ta rybka pluskacie. Więc myślę, że No, że fajny dzień, tak? Ktoś Wam może sprawić jakąś radość, ktoś powie Wam coś miłego, może, może jakiś komplement, może w ogóle jakąś taką fajną, miłą rozmowę będziecie mieć z kimś młodym energetycznie, albo to Wy się tak poczujecie właśnie młodzi, pełni, pełni sił. Oczywiście w tej karcie pojawiają się flirty, pojawiają się zauroczenia, zakochania, motylki w brzuchu. Tak, więc można kogoś poznać, kto nas pociąga i kto właśnie wywołuje w nas te rzeczone motylki, tak? Kochani, na pewno można też samemu sobie tutaj sprawić jakąś radość, przyjemność. Jeżeli już minie pół dnia i nikt do Was nie idzie z tym pucharem, z rybką, to sami sobie zróbcie, tak? Jakiś drobny prezent, tak? Jakieś ciuszki, perfum, coś fajnego, co Wam sprawi przyjemność, a może jakaś książka, którą chcieliście już dawno przeczytać, kupicie ją sobie teraz i, i to będzie właśnie coś takiego fajnego. Więc na pewno rozjaśnijcie sobie wtedy swój własny dzień, albo ktoś to zrobi. Ktoś to zrobi i będziecie szczęśliwi. Moi drodzy, wybór dla Was. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. Mm. No i rozczarowanie wielkie, kochani, u Panny, więc droga Panno, coś się wydarzyło takiego, co nie było zgodne z Twoimi oczekiwaniami, tak, z Twoimi planami. Wydawało Ci się, że to będzie wyglądać inaczej. Miałaś tutaj jakieś nadzieje, jakieś właśnie oczekiwania, tak jak powiedziałam. No i skoro to poszło nie po Twojej myśli, to teraz czujesz właśnie się wręcz, można powiedzieć, pokonana, albo czujesz, że poniosłaś jakąś ogromną stratę, ym, jesteś zawiedziona, tak, czujesz smutek, jakiś ból, no coś, coś, coś takiego bolesnego się zdarzyło. No i oczywiście czasu już nie odwrócimy, tak, mleko się rozlało, ale jednak warto zamiast tkwienia w tej energii, takiego rozpamiętywania, użalania się nad sobą, warto popatrzeć na tą pełną połowę szklanki i warto zdać sobie sprawę z tego, że jutro jest nowy dzień, że jutro jest nadzieja na nowe, lepsze jutro i że możemy właśnie w ten sposób do tego podejść, tak? Zamiast tego rozżalania, rozżalenia, rozpamiętywania, właśnie nadzieja na lepsze jutro. I niech Wam taka myśl, kochani, dzisiaj przyświeca. Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Może spotkanie z przyjacielem jest sposobem na to, aby wyjść z tej energii piątki pucharów. Waga, kochani, waga dzisiaj ma rycerza buław, czyli no waga dzisiaj aktywnie razem z tą piątką z dnia mknie do przodu, więc bardzo tutaj się wszystko dzieje szybko, z ogromną energią, z ogromną aktywnością. Na pewno dzisiaj, Wago, nie będziesz wątpić w siebie, będziesz można powiedzieć nawet przeceniać swoje możliwości i tutaj ostrzeżenie, uwaga, uwaga na prędkość, uwaga na potknięcia, na skaleczenia, na wywrotki i tak dalej, więc ostrożnie, wago, nie przesadzaj tutaj z prędkością. No i oczywiście co? Karta zmian, tak? Jeżeli dzisiaj sobie coś zaplanujesz, no to bądź pewna, że ten dzień nie upłynie tak, jak sobie planowałaś, bo ktoś będzie od ciebie czegoś chciał. Zadzwoni, powie, ale przyjdź tu, chodź ze mną, jedź ze mną, zrób tam coś takiego innego, co nie było zaplanowane. Karta również słomianego zapału, czyli bardzo możliwe, że zabierzesz się rano za coś, ale szybciutko to odpuścisz, bo stwierdzisz, no nie, to nie ten dzień, nie ten moment, albo ktoś spowoduje tą zmianę właśnie. Możliwości. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Skorpion, moi drodzy, ma dzisiaj diabełka, więc drogie skorpiony, no przy tej energii dnia myślę, że musicie szczególnie dzisiaj uważać na, na jakieś wybuchy złości, agresji, na jakieś awantury, krzyki i tak dalej. Więc no nie, nie chcę powiedzieć, nie bądźcie na to otwarci, bo to chyba nie o to chodzi, ale nie pozwalajcie sobie w ogóle na wchodzenie w takie dziwne interakcje z innymi, tak? Więc pilnujcie tego, pilnujcie swoich granic. No mam nadzieję, że to nie wy macie zamiar wybuchnąć i, i właśnie w ten sposób się zachowywać, tylko że to jednak do was ta energia przyjdzie z zewnątrz. Um, uważajcie na nałogi, bo dzisiaj jest łatwość wpadnięcia w jakiś nałóg, w szpony jakiegoś nałogu. Uważajcie właśnie na te, na te wybuchy złości, gniewy, awantury. Uważajcie na to, to znaczy może tu już nie ma takiego uważajcie, tylko może się tak zdarzyć, że dzisiaj gdzieś tam z naszego wnętrza, z waszego, drogie skorpiony, wnętrza, wyjdą na wierzch jakieś lęki, obawy, strachy, fobie, tak? Jeżeli coś takiego gdzieś tam macie głęboko ukrytego, może się to dzisiaj uaktywnić i pokazać. Więc no, przyglądajcie się też temu, co się z wami dzisiaj, co się z wami dzisiaj dzieje. Może się też uruchomić jakaś obsesja na przykład na czyimś punkcie, tak? A może czyjaś obsesja na waszym punkcie, bo to w dwie strony może oczywiście działać. No i uważajcie na to, żeby ktoś wam nie zakładał jakiejś, jakiegoś kagańca, jakiejś kontroli nadmiernej i wy też tego nie róbcie. Kochani, przyjemność. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. No i strzelec. A strzelec dzisiaj się bawi, świętuje, cieszy, więc no bardzo radosna, fajna mm, e, energia i atmosfera wokół ciebie, drogi strzelcu, tak? Myślę, że cieszysz się jakimś szczęśliwym wydarzeniem, e, może jakimś sukcesem swoim albo czyimś, bo to też jest często tak, że tutaj celebrujemy właśnie czyjeś sukcesy, radości i tak dalej i razem z naszymi najbliższymi przyjaciółmi, rodziną, znajomymi, razem się właśnie cieszymy. No więc tak, na pewno w ten sposób. Jakaś ceremonia, jakieś właśnie jakieś święto.
Na pewno poczucie wydostania się z jakiejś trudniejszej sytuacji. Jeżeli wcześniej było trudno, no to teraz jest już łatwo, jest przyjemnie, miło. Odnalazłeś, skorpion, yy, strzelcu, przepraszam, swoje miejsce na ziemi, jest ci tu dobrze, jesteś spełniony. Mogą tu być decyzje o wspólnym zamieszkaniu, o wchodzeniu na jakieś wyższe poziomy relacji, o takiej właśnie stabilizacji. Też często tutaj mówimy w tej karcie w relacjach, czyli tak jakby się gruntujemy, nawiązujemy coraz to ściślejsze i głębsze więzy. Kochani, taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Koziorożec. Koziorożec, kochani, ma dzisiaj pazia mieczy, czyli karta, która mówi o szukaniu informacji, o takim poczuciu, że właśnie czegoś nie wiem, tak? Że może moja wiedza jest nie do końca pełna, że potrzebuję właśnie odnaleźć jakąś informację, coś zgłębić, być może w sposób taki analityczny, logiczny, rozsądny do jakiegoś tematu podejść, przyjrzeć się temu dokładnie. Możesz też tworzyć jakieś plany, jakieś, jakieś pomysły mogą do Ciebie przychodzić, oczywiście tak, ale przede wszystkim to właśnie coś tutaj studiujemy, szukamy, wyciągamy wnioski, analizujemy, tak, i również kontrolujemy, więc też, drogi koziorożcu, tutaj może się uruchomić u Ciebie chęć kontroli kogoś obok Ciebie, tak, no nie wiem, czy to partnera, partnerki, czy dzieci, czy, czy jeszcze kogoś innego, ale chcesz właśnie tutaj kontrolować, chcesz, chcesz wszystko sprawdzać i wszystko wiedzieć, co się wokół dzieje. Osiągnięcia dla koziorożca. Goń za swymi marzeniami. Będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. No i przyszedł czas na wodnika, kochani, a wodnik dzisiaj ma dziewiątkę buław, więc karta, która mówi o takim poczuciu już troszkę zmęczenia, tak? Długo o coś się starasz, byłeś wytrwały, długo to wszystko wytrzymywałeś, ale na ten moment już jakby tracisz siły, tracisz energię, wydaje ci się, że już dalej nie dasz rady. No i można w tej karcie się poddać, natomiast ona sama mówi nam: nie poddawaj się, tak, nie odpuszczaj, wytrzymaj jeszcze, tak, wytrzymaj, bo to jest ostatnia prosta, tak, jesteś już na samej mecie niemalże, więc trzymaj jeszcze tą siłę woli swoją, uruchom, jakieś tam zapasy sił jeszcze posiadasz, no i doprowadź tą sprawę do końca, tak, bo to już naprawdę jest bliziutko. Więc nie można na ten, na ten moment, w tym, na ten moment odpuścić, no po prostu nie można, nie wolno. Tarot zakazuje, nie wolno. No i co? I wiara, kochani. Dla Was wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego.
As pucharów dla rybki, moi drodzy, więc rybeczko, ktoś idzie do ciebie z pucharem pełnym jakichś emocji, jakichś uczuć. Mam nadzieję, że zainteresujesz się tym, zajrzysz do środka, a cóż tam za emocje siedzą, tak? Można też przyjrzeć się swoim własnym emocjom, co to się tam u ciebie we wnętrzu dzieje, tak? Może trzeba posłuchać własnego serca, co to serduszko chce ci powiedzieć. Może warto wyrazić też jakieś swoje właśnie uczucia, być może takie nawet głęboko skrywane. Więc być może będzie dzisiaj okazja, aby je pokazać, opowiedzieć, wypowiedzieć, nazwać, czy to przed samym sobą, czy przed kimś tobie bliskim, tak? Bo to może i w tę, i w tę stronę działać. I myślę, że warto dzisiaj ufać swojemu wewnętrznemu głosowi, tak? Czy, czy swojej intuicji. Myślę, że trzeba też reagować na to, co właśnie nasza podświadomość do nas mówi. To jest karta też opieki, opieki takiej nad nami, że ktoś nad nami trzyma pieczę, więc warto też w to wierzyć i oczekiwać najlepszego. No i oczywiście karta zakochania, miłości, odnawiania czegoś, naprawiania, jeżeli były jakieś problemy w relacjach, w związkach, można w tej karcie spróbować coś właśnie naprawić. Kochani, wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Tak, tyle. Bierzemy aniołki. Bierzemy aniołki, wylosujemy sobie trzy karty. Tak, trzy. Chciałoby się rzec dziś na odmianę trzy. I mamy grupę numer jeden. Mam nadzieję, że rozumiecie tą moją słodką odmianę. Grupa numer dwa i grupa numer trzy. No i czytamy. Jedyneczka, kochani. Idealny moment. To jest doskonała chwila na działanie w związku z sytuacją, o którą pytałeś. Idź naprzód z pewnością siebie. Niczego nie odwołuj ani nie odwlekaj w czasie, ponieważ energetyczne drzwi są dla ciebie teraz w pełni otwarte. Panują właśnie odpowiednie warunki. Nawet jeśli jesteś przekonany, że nie jesteś jeszcze gotów, możesz działać ze świadomością, że właśnie jesteś. Kochani, dwójeczka. Dwójeczka mówi odpuść. Odpuść. Co takiego, drogie dwójki, tak mocno trzymacie?
Pora, byś odpuścił sobie tę sytuację. Przestań się skupiać na tym, kiedy dojdzie do jej rozwiązania i czy w ogóle będzie to miało miejsce. Niezdrowe i niegwarantujące spełnienia związki powinny zostać teraz zakończone, żeby stworzyć przestrzeń dla czegoś lepszego. Nie martw się, Bóg i twoje anioły mają wszystko pod kontrolą. Kluczem do zamanifestowania się twoich pragnień jest poproszenie o to, czego chcesz, a następnie pozwolenie niebiosom, by to dla ciebie zrealizowały. Jeśli wyciągnąłeś tę kartę, może ona oznaczać, że zbyt kurczowo trzymasz się sposobu, w jaki twoje marzenia miałyby zostać spełnione. Pomyśl marzenie, a jego realizację pozostaw aniołom. No i kochani, trójeczka. Zaufanie. Jest to moment, w którym powinieneś wykazać się zaufaniem. Czasami odpowiedź na pytanie nie brzmi tak ani nie. Bywają sytuacje, w których najlepiej jest nie wiedzieć, co cię czeka. Dzięki temu cud przyszłości może zamanifestować się przed nami w pełnej krasie. Zupełnie jak u dziecka rozpakowującego prezent. Częścią magii naszego życia jest odnajdywanie przyjemności w odkrywaniu niespodzianek. Zaufaj, że twoje anioły przygotowały dla ciebie coś wyjątkowego. Nawet jeśli nie mogą ci teraz zdradzić, co to dokładnie jest. Kochani, tyle na dzisiaj. Cudownego czwartku Wam życzę. No i słyszymy się, moi drodzy, już jutro.